Adam Kuklewicz, dzień dobry. To jest Interwencja Ekstra, w której dziś krew i honor. To neonazistowska organizacja, która na swojej stronie internetowej umieszcza dane swoich przeciwników, wrogów białej rasy. W Interwencji Ekstra także o kolejnej planowanej Paradzie Równości w Warszawie. Tym razem do stolicy przyjadą też niemieccy geje i lesbijki, by wspierać swoich polskich przyjaciół.
Schwule und Lesben in Polen nicht frei leben können.
W Polsce geje i lesbijki nie mogą żyć normalnie i cieszyć się wolnością.
Verboten worden zu demonstrieren in den letzten beiden Jahren in Warschau.
To jest demoralizujące, żeby takie rzeczy manifestować, obnosić się z tym.
Żyjesz normalnie jak baba z chłopem.
O Paradzie Równości, która zawsze wzbudza dyskusje i kontrowersje, dziś w Interwencji Ekstra. Tolerancja oznacza wyrozumiałość dla odmienności, szacunek dla cudzych uczuć i poglądów. Niestety coraz częściej otrzymujemy dowody na to, że z tolerancją wśród Polaków nie jest najlepiej. Przykładem może być żerująca na nazistowskich resentymentach organizacja Krew i Honor. Na swojej stronie internetowej umieszcza dane osób rzekomych wrogów białej rasy. Efekt? Brutalne pobicie niewinnego człowieka. Inni wrogowie z listy mogą obawiać się o życie. Reportaż Mileny Sławińskiej.
To była walka na śmierć, o biały honor i krew, o białą dumę, ten chwyt i krzyż. Ale lekki wiatr
Realne niebezpieczeństwo jest, ale strach jedynie je potęguje.
Jest to trochę śmieszne, trochę straszne, ale no nie ma wyjścia, trzeba po prostu uważać i żyje się inaczej po prostu niż kiedyś.
Nazwiska, daty urodzenia, adresy, telefony, a nawet numery rejestracyjne samochodów kilkuset osób i szczegółowe opisy. Na przykład charakterystyczna bródka około 2 cm, ubiera się przeciętnie, w bezpośrednim starciu niegroźne. W ten sposób neonazistowska organizacja Krew i Honor od kilku miesięcy publikuje na stronach internetowych dane swoich przeciwników, tzw. wrogów białej rasy.
W styczniu powstała lista, ja byłem wtedy w Berlinie i dostałem SMS-a od kolegi o tym, że właśnie znalazłem się na tej liście. Kiedy przyjechałem do kraju, to zapoznałem się z tą listą. No i cóż, no, trochę się zdziwiłem, szczerze mówiąc.
Oczywiście fakt zamieszczenia danych osobowych na stronie internetowej nie jest czymś miłym. Dostałem kilka telefonów po zamieszczeniu tychże danych. Jest to sytuacja oczywiście dość nieprzyjemna.
Polski oddział organizacji Krew i Honor wpisuje się w międzynarodową działalność tej organizacji. Neonaziści stawiają sobie za cel walkę z działaczami organizacji lewicowych, antyfaszystowskich, a nawet feministycznych. Na swoich stronach publikują dane homoseksualistów i członków organizacji antyrasistowskich. Za duchowego patrona stawiają sobie Adolfa Hitlera.
Organizacja Blood and Honour, Krew i Honor jest taką organizacją, powiedziałbym, dość charakterystyczną, wybijającą się spośród wszystkich organizacji o charakterze neonazistowskim czy faszystowskim.
Moi koledzy i ja także uznaliśmy to z jednej strony za bardzo komiczną sprawę, z drugiej strony jednak za niepokojącą rzecz. Z jednej strony one są rażące głupotą i po prostu prymitywizmem, z drugiej strony są bardzo niebezpieczne.
O tym, jak bardzo niebezpieczne, przekonał się pan Maciej, numer 2 na warszawskiej liście. 16 maja nieznani sprawcy napadli na niego pod domem. Jego adres znajdował się na stronie internetowej.
Stał tam mężczyzna, który już czekał na mnie z wyciągniętym gazem w ręku i psiknął mi w twarz. Drugi mnie zaatakował od tyłu, zadając mi cios nożem. Myślałem, że to jest kopnięcie. Nie należę do żadnej organizacji, nie działam, nie jestem aktywistą.
Po tym zdarzeniu wiele osób, których dane znalazły się na liście, zaczęło obawiać się o swoje bezpieczeństwo. Część zmieniła nawet numery telefonów. Dziś już wiedzą, że SMS-y takie jak Hitler zaczął, my skończymy, to już nie jest żart.
No, muszę się obawiać o swoje zdrowie i życie, tym bardziej, że ten zamach 16 maja na jedną z osób, która znajduje się na liście, potwierdził, że mamy tu do czynienia z osobami, które nie mają żadnych skrupułów i są gotowe nawet zabijać z powodów ideologicznych zapewne.
Trzeba wyraźnie powiedzieć, to była próba zabójstwa. Chłopak był na tej liście. Jest to bardzo szokująca sytuacja.
Po kilku miesiącach wciąż niewiele można powiedzieć o autorach listy. Oni tymczasem na swojej stronie internetowej umieszczają nazwiska kolejnych osób. Wyjaśnieniem sprawy zajmuje się prokuratura.
Badane są przede wszystkim trzy wątki, mianowicie kwestię związaną z naruszeniem ustawy o ochronie danych osobowych, publiczne za pośrednictwem internetu, propagowanie treści faszystowskich, nawoływanie do popełniania co najmniej występków na szkodę tych osób, których dane znajdują się na tej stronie internetowej.
Wątpliwości co do intencji autorów strony nie mają osoby, których dane znalazły się na faszystowskiej liście. Wezwanie „Pamiętaj miejsca, twarze zdrajców rasy, oni wszyscy zapłacą za swoje zbrodnie” to nie tylko pogróżki, to dla nich realne zagrożenie.
Nie wolno się bać. Jedyne, co możemy zrobić, to uważać i odbijać to w sposób taki, że ci, którzy tego typu komunikaty wysyłają, też nie powinni się czuć pewni i też powinni wiedzieć, że oni również nie pozostają anonimowi.
Moralna odpowiedzialność spada właśnie na prokuraturę i policję. Moralna odpowiedzialność za ten ostatni zamach, usiłowanie zabójstwa tego młodego człowieka 16 maja, prawda? Gdyby wcześniej zostały podjęte działania przez prokuraturę i policję, to być może by już do tego nie doszło, być może sprawcy zostaliby już zatrzymani.
Dlaczego ta strona cały czas jest aktywna? Co stoi na przeszkodzie, aby tą stronę zablokować?
Ta strona nadal jest aktywna, dlatego że serwer, na którym zamieszczona jest ta strona, znajduje się w Stanach Zjednoczonych. To oznacza, że tylko ten kraj, tylko organy ścigania tego kraju mogą dokonać blokady tego serwera w taki sposób, żeby nie tylko użytkownicy w Polsce, ale i na całym świecie nie mogli wchodzić na tę stronę, nie mogli zamieszczać nowych informacji.
Te organizacje istnieją nie tylko w Polsce, one w ogóle istnieją, taka fascynacja siłą, bo faszyzm to jest siła, hitleryzm to jest siła.
Czyli fascynacja siłą, tak? Wśród tych młodych ludzi.
Tak. Fascynacja siłą i nienawiść. Nienawiść, ślepa nienawiść. Trzeba zawsze mieć wroga, to jest łatwiej o coś walczyć.
Internet. Cudowny wynalazek stał się dziś także narzędziem do krzywdzenia ludzi. Wymknął się spod kontroli. Dobrze by było, gdyby jak najszybciej udało się zapanować nad treściami, jakie się w nim ukazują.